Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za zaproszenie do spotkania. Przepraszam, że nie mogę być z Państwem osobiście, natomiast mam nadzieję, że nawet ten przekaz związany z nagraniem będzie dla Państwa interesujący, szczególnie w bardzo ważnym aspekcie związanym z lipoproteiną małą A i tym, czym naprawdę robimy dużą różnicę nie tylko w Polsce, ale i w Europie, ale i na świecie, a mianowicie jej zastosowanie w badaniu przesiewowym w programie Moje zdrowie. Szanowni Państwo, to jest mój potencjalny konflikt interesu. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że lipoproteina mała A jest piątym najczęściej występującym czynnikiem ryzyka chorób sercowo-naczyniowych po zaburzeniach lipidowych, które występują u 21 milionów pacjentów, po nadciśnieniu tętniczym u 11 milionów, po otyłości 9 milionów, paleniu papierosów 8 milionów i lipoproteina mała A, która występuje u 20%, jeżeli mówimy o podwyższeniu powyżej 50 mg na decylitr czy 125 nanomoli na litr, występuje nawet u 6 milionów pacjentów. Warto o tym bezwzględnie wiedzieć, dlatego że często o tym zapominamy, a wielu, wielu z moich kolegów i z Państwa kolegów pewnie nawet o tym nie wie, jak bardzo istotny jest ten czynnik ryzyka. Natomiast to też pokazuje ten slajd, że nie możemy się też skupiać na jednym czynniku ryzyka, bo zawsze jeżeli zaniedbamy kolejny, to może być przedwczesny zawał albo w ogóle zawał, incydent sercowo-naczyniowy z powodu tak zwanego rezydualnego ryzyka sercowo-naczyniowego. Szanowni Państwo, dlaczego ta lipoproteina A jest ważna? Wszystko zaczęło się w roku 63, czyli już, jakby Państwo pomyśleli, 22 lata temu, kiedy wymyślono, kiedy odkryto lipoproteinę małą A, ale przez lata z tego względu, że tak naprawdę nie do końca wiedziano co do jej roli, nie do końca postrzegano jej rolę w ryzyku sercowo-naczyniowym. Do dzisiaj, Szanowni Państwo, nie wiemy, jak wygląda jej genetyczna predyspozycja do genetycznie wysokiej wartości, czyli dziedziczenie, bo wiemy, że za 70-90% stężenia odpowiada gen LPA, natomiast nigdy nie potwierdziliśmy, jak wygląda jej dziedziczenie. Tak samo jak mówimy w rodzinnej hipercholesterolemii jest autosomalne dominujące. Mamy 50% szans, że jeżeli u rodzica występuje, to u dziecka też wystąpi w 50% szansach. Tutaj tego nie wiemy, prawdopodobnie jest to dziedziczenie wielogenowe, ale i tak wiemy, że te 90, 70, 90% są to czynniki genetyczne. Natomiast dlaczego jest to ważne? Jak Państwo tutaj widzicie, jest to bardzo ważne, dlatego że z jednej strony ono bardzo istotnie, lipoproteina mała, a nawet o 50% zwiększa ryzyko śmiertelności z powodu chorób sercowo-naczyniowych, zwiększa bardzo istotnie ryzyko choroby tętnic obwodowych, zgony, udary, zawały mięśnia sercowego, również zwapnienie, znaczy stenozę związaną z zwapnieniem zastawki aortalnej, czy też na przykład niewydolność serca, czy też tętniaka aorty brzusznej. W związku z tym to nie jest tylko element związany z samą chorobą sercowo-naczyniową pochodzenia miażdżycowego, chociaż on odgrywa kluczową rolę, ale ten element zwłóknienia, ten element związany ze wzrostem syntezy kolagenu, czy też w wyniku działań prozakrzepowych związanych z lipoproteiną małą A jest bardzo istotny. Dlaczego? Dlatego, że łańcuch lipoproteiny małej A, który jest zbudowany nie tylko z ApoB, bo to jest cząsteczka podobna do LDL cholesterolu, a ma również apolipoproteinę małą A. I w związku z tym ta apolipoproteina mała A jest bardzo podobna do plazminogenu. Jeżeli podobna do plazminogenu, to pewnie Państwo pamiętacie, że to może również zwiększać ryzyko działań prozakrzepowych. I teraz tak, dlaczego jest to również ważne? Dlatego, że nie z punktu widzenia czynników ryzyka, bo to jest niezależny czynnik ryzyka, czyli można mieć prawidłowy poziom cholesterolu, można mieć prawidłową masę ciała, można nie mieć cukrzycy i nadciśnienia tętniczego, a i tak ryzyko związane z podwyższoną wartością powyżej 50 mg na decylitr, czyli 125 nanomoli na litr jest istotne. I to jest właśnie wtedy mówimy o ryzyku wysokim. Jeżeli jest powyżej 180, czyli 450 nanomoli na litr, to jest ryzyko bardzo wysokie. 30-50 jest to szara strefa, czyli prawidłowe wartości mamy poniżej 30 mg na decylitr, czyli 75 nanomoli na litr. Natomiast jej aterogenność wynika również z tego, że jest ona 6 razy bardziej aterogenna niż cząsteczka LDL cholesterolu, natomiast 5 razy mniej częsta w naszym organizmie. W związku z tym tak naprawdę ta całościowo obraz tej aterogenności jest na szczęście nie aż taki istotny, jeśli chodzi o proces miażdżycy, czyli tak naprawdę jest istotny, bo jest niezależny, jest istotny, bo zwiększa ryzyko, ale ta sześciokrotnie aterogenność nie przekłada się bezpośrednio na sześciokrotny wzrost ryzyka w porównaniu z cząsteczką cholesterolu LDL. Ale dlaczego, z czego to wynika? Zwróćcie Państwo uwagę, to nie tylko elementy prozakrzepowe, to nie tylko elementy, ale również elementy prozapalne. Ona rzeczywiście na swoim końcówkę ma przy kringlu 10 jest połączona do takiej cząsteczki oksydowanej, która sama w sobie poprzez oksydowane fosfolipidy zwiększa ryzyko miejscowego zapalenia, więc to jest niezwykle, niezwykle istotne, żebyście pamiętali o takim wielopłaszczyznowym działaniu cząsteczki lipoproteiny małej A. Co więcej, jest to cząsteczka, która według mnie i według kilku jeszcze innych ekspertów, którzy się z tym zgadzają, nie ma żadnej fizjologicznej funkcji, czyli można całkowicie de facto pozbyć się cząsteczki lipoproteiny małej A i nic się nie wydarzy. Co więcej, ja uważam, że to jest to cząsteczka, która została stworzona w naszym organizmie do skracania życia, to znaczy, żebyśmy nie żyli 200-300 lat, tylko żeby rzeczywiście były jakieś elementy hamulcowe w kontekście longevity, bo nie mając żadnej funkcji fizjologicznej, a druga sprawa, zwróćcie uwagę, co się dzieje, to jest taka jedna praca, która pokazuje, że jeżeli mamy, bo mamy dwa rodzaje cząsteczek, w zależności od tej długości tej łańcucha apolipoproteiny małej A, tam są kringle domeny czwartej, które się powtarzają. Im dłuższa jest ta wartość, tym cząsteczka jest cięższa i tak naprawdę jest odpowiada za niskie stężenia, natomiast im mniej jest tych powtórzeń, cząsteczka jest lekka, odpowiada za wyższe stężenia. I teraz nasza wątroba działa w ten sposób, że ona w pierwszej kolejności eliminuje, czyli metabolizuje czy te cząsteczki, które odpowiadają za niskie wartości, czyli tak naprawdę nasz organizm preferuje wysokie wartości cząsteczki lipoproteiny małej a, dlatego nie przez przypadek u ponad 20%, a nawet jeżeli mówimy o pacjentach z zawałem mięśnia sercowego, to może być 30 kilka procent pacjentów może mieć podwyższone wartości. Dlaczego to jest też ważne? To jest nasze badanie z panem docentem Chudzikiem z rejestru STAR lipoproteina mała A, w której potwierdziliśmy wprost, że lipoproteina mała A bezwzględnie i liniowo koreluje z wskaźnikiem kalcyfikacji naczyń wieńcowych, kalcyfikacji blaszki miażdżycowej, czyli CAC-score, co obserwujemy w naczyniach wieńcowych w tomografii komputerowej. W związku z tym tak naprawdę bezpośrednio odpowiada za proces miażdżycy. Natomiast co ciekawe i co wymaga jeszcze bezwzględnie wyjaśnienia, to jest to, na ile to ryzyko rzeczywiście się zwiększa powyżej wartości już 30, bo mówiłem 30-50 to jest ta szara strefa, na ile powyżej 50, dlatego że my zauważyliśmy, że calcium score dla grupy, która ma poniżej 30 i 30-50, 30-50 jest praktycznie takie samo i dopiero narasta istotnie dla wartości powyżej 50. W związku z tym tak naprawdę należałoby się zastanowić, czy ta szara strefa rzeczywiście istotnie zwiększa ryzyko, dlatego my mówimy, że to ryzyko istotnie jest zwiększone i pacjenci są w grupie wysokiego ryzyka, jeżeli mają wartości powyżej 50, chociaż prace typu Mendelian Randomization, czyli takie prace, które mówią o takim przyczynowości związanej z predyspozycją genetyczną, mówią już o wzroście ryzyka powyżej 30 mg na decylitr. Co jest ważne? Mówiłem o tym zapaleniu, szanowni państwo, i rzeczywiście w badaniach typu IVUS, czyli tej ultrasonografii wewnątrznaczyniowej, jak patrzymy na blaszkę i patrzymy na podwyższone wartości, to rzeczywiście widzimy taką bardziej większą tendencję do niestabilności, do tej blaszki miażdżycowej właśnie u pacjentów, którzy mają podwyższone wartości, ze względu na ten miejscowy proces zapalny, który w naczyniach wieńcowych się dokonuje, co też potwierdziliśmy w naszym badaniu w rejestrze, który mamy w Instytucie Centrum Zdrowia Matki Polki, wskazując na to, że u pacjentów, którzy mają podwyższone wartości CRP i HSCRP, w zależności od tego, jakim parametrem dysponujemy, jest podwyższony u pacjentów z podwyższoną wartością lipoproteiny małej a. I wreszcie, szanowni państwo, wiemy doskonale również, dlaczego następuje kalcyfikacja, czyli stenoza kalcyfikacyjna <clears throat> zastawki aortalnej, bo dlaczego dochodzi do tętniaków aorty brzusznej na przykład dochodzi dlatego, że tam rzeczywiście ten proces zapalny uszkadza śródbłonek czy nabłonek aorty i w tym momencie tak naprawdę mamy to uszkodzenie może prowokować w przebiegu progresji procesu miażdżycy do tego, że powstaje tętniak. Natomiast nie do końca wiedzieliśmy, z czego tak naprawdę wynika kwestia związana z tą uszkodzeniem zastawki aortalnej i stenozą i teraz wiemy doskonale, że w tym biorą udział bardzo skomplikowane mechanizmy związane właśnie z promocją kolagenozy i takich wskaźników LISO-PA i też komórek osteoblastów, które tam prowokują ten cały proces, czy komórek podobnych do osteoblastów, które prowokują ten cały proces związany właśnie z tym zwężeniem zwapniającym zastawki aortalnej. Dlatego zawsze warto również u pacjentów, którzy mają podwyższone wartości, nie tylko obejrzeć naczynia wieńcowe w tomografii naczyń wieńcowych, czyli CCTA, ale również zobaczyć, podejrzeć echo, czy tam nie doszło już do uszkodzenia, szczególnie u osób, które mają już określone lata, czyli ten proces działania lipoproteiny małej A już rzeczywiście trwał, czy nie doszło również do zwężenia zastawki aortalnej właśnie w przebiegu tego zwężenia zwapniającego. Szanowni Państwo, pojawia się pytanie co do kiedy mierzyć i u kogo tak naprawdę. Dwie rzeczy. Wiemy doskonale i chcę Państwu to powiedzieć, że jeżeli zmierzymy sobie lipoproteiny małe A, które powinniśmy wszyscy takie badanie wykonać co najmniej raz w życiu, i mamy wartości poniżej 30, to nie musimy z tym nic robić. Jeżeli mamy wartości powyżej 50, właściwie też nie powinniśmy z tym nic robić, ponieważ wiemy, że mamy podwyższone i musimy po prostu jedyną rzecz, którą zrobić, to zoptymalizować swoje leczenie i podejście do zdrowia, żeby te podwyższone wartości, dopóki nie będziemy mieli leków celowanych, nie wpłynęły de facto na nasze ryzyko sercowo-naczyniowe. I na pewno powinniśmy zmierzyć jeszcze nie raz, więcej niż raz, jeżeli mamy dwie sytuacje, a mianowicie jesteśmy w tej szarej strefie między 30 a 50, zaraz powiem Państwu dlaczego, i mamy czynniki ryzyka, które mogą wpłynąć na stężenie lipoproteiny małej A, to jest chociażby takie czynniki niemodyfikowalne, jak na przykład płeć żeńska, która może mieć o 50% wyższe wartości lipoproteiny małej A, to są takie czynniki chociażby jak niektóre hormony jako leki zwiększają, to są takie czynniki chociażby jak okres około postmenopauzalny, gdzie jest wzrost nawet o 20 kilka procent, później spadek w okresie postmenopauzalnym, czy też ciąża, która powoduje wzrost od 25 do 30% i to może być związane chociażby z ryzykiem nawrotowego poronienia, czy też braku wzrostu wewnątrzmacicznego płodu, więc warto o tym pamiętać. Ale mamy też takie rzeczy jak na przykład choroby tarczycy, szczególnie niedoczynność tarczycy, czy też na przykład choroby związane z przewlekłą chorobą nerek, które rzeczywiście też choroby związane z hormonem wzrostu, które mogą również prowokować zmienne wartości czy wzrost lipoproteiny małej A i warto wziąć to pod uwagę i wtedy warto powtórzyć również wynik, jeżeli zadbamy o to, żeby zoptymalizować przebieg tych chorób. Natomiast W naszych rekomendacjach, które pojawiły się w roku 2024, my również powiedzieliśmy, że powinniśmy to mierzyć u dzieci. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze wiemy, że właściwie od 15 miesiąca, mówi się od drugiego, piątego roku życia, ten poziom stężenia lipoproteiny małej A jest dokładnie takie samo jak później przez całe życie i de facto koreluje jeszcze ze stężeniem rodziców, tak? Bo pamiętajcie Państwo, że to jest niezwykle ważne, do czego zaraz nawiążę. Dlatego powiedzieliśmy, mierzmy nawet u osób poniżej 18 roku życia. Dlaczego? Dlatego, że u tych osób de facto nic nie zrobimy, będziemy ich monitorować, zoptymalizujemy ewentualnie styl życia. Natomiast jeżeli rozpoznamy u rodziców, wtedy poprzez screening kaskadowy, czy u dziadków, to wtedy mamy szansę zoptymalizować leczenie, być może zastosować leczenie, które obniża w niewielkim stopniu o 20-40%, czyli inhibitory PCSK9 czy inklisiran, po to, żeby de facto zmniejszyć ryzyko i ustrzec przed przedwczesnym czy przed incydentem sercowo-naczyniowym, bo pamiętajcie Państwo, że właśnie podwyższone wartości lipoproteiny małej A, czy też rodzinna hipercholesterolemia to są jedne z najczęstszych przyczyn przedwczesnego zawału mięśnia sercowego. <clears throat> I wreszcie to też nawiązuje do tego, Szanowni Państwo, że właśnie w tych sytuacjach, o których wspomniałem, szczególnie w tej grupie 30-50, czyli tej szarej strefie, możemy obserwować coś, co nazywamy visit to visit variability, co występuje u około 15-20% pacjentów, co potwierdziliśmy w naszym rejestrze i w takim pięknym badaniu amerykańskim, które jak widzicie Państwo, w tej grupie 30-50 nawet wtedy 33%, czyli co trzeci pacjent w drugim badaniu już kwalifikował się do pacjenta z grupy wysokiego ryzyka, czyli powyżej 50 mg na decylitr, czyli w tej grupie na pewno warto powtórzyć to badanie. Szanowni Państwo, i wreszcie jeszcze jedna rzecz. Powiedziałem, że to białko, apolipoproteina A jest podobna do plazminogenu, w związku z tym przez lata trwała dyskusja, czy nie powinniśmy zastosować aspiryny w tej grupie pacjentów. I chciałem Państwu pokazać badanie nasze, to było badanie LIPAR ze Śląskiego Centrum Chorób Serca u pacjentów z ostrymi zespołami wieńcowymi, gdzie patrzyliśmy, jakie czynniki korelują bezwzględnie z podwyższonymi wartościami. Jedną z tych czynników były podwyższone stężenie, podwyższona liczba płytek krwi, czyli mieliśmy kolejny dowód na to, że lipoproteina mała bezwzględnie wpływa również na te czynniki trombolityczne czy fibrynolityczne. I w tym momencie, Szanowni Państwo, mamy też piękne badanie z MESA, które nam potwierdziło jednocześnie, że jeżeli mamy podwyższone wartości powyżej 50 pacjentów szczególnie wysokiego i bardzo wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego w skali SCORE, w prewencji pierwotnej, bo w prewencji wtórnej co do aspiryny wiemy doskonale, jak powinniśmy postępować i u jakich pacjentów stosować, to w tej populacji wysokiego, co najmniej wysokiego ryzyka, z podwyższonymi wartościami lipoproteiny małej A jest jak najbardziej zasadne zastosowanie aspiryny w dawce 100 mg, żeby przeciwdziałać tym powikłaniom trombotycznym, czyli powikłaniom prozakrzepowym wynikającym z podwyższonej wartości lipoproteiny małej A. I to badanie nam potwierdziło, że jeżeli mamy tę populację, to właściwie nie mamy ryzyka, istotnego zwiększenia ryzyka krwawień. I to znalazło się w naszych rekomendacjach, które Przedstawiliśmy ostatnio, które dotyczyły akurat połączenia w jednej tabletce statyny z aspiryną właśnie w tej populacji, czyli wysokie ryzyko, prewencja pierwotna, co najmniej wysokie ryzyko i podwyższona wartość lipoproteiny małej A powyżej 50 mg na decylitr. Szanowni Państwo, i co możemy zrobić z takimi pacjentami? Bo oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, czekajmy na nowe leki, które się za chwilę pojawią. Widzicie Państwo tutaj serię nowych leków, to są zarówno przeciwciała, znaczy to są zarówno białka antysensowe, czyli pelakarsen, to są zarówno małe interferujące RNA, jak olpasiran, lepodisiran czy zerlasiran, to są wreszcie leki, które doustne, które będą hamowały łączenie się apolipoproteiny A z cząsteczką lipoproteiny małej A, czyli nie powstanie ostatecznie cząsteczka lipoproteina mała, jak muvalaplin. To są wreszcie leczenie oparte na technologii CRISPR, czyli wyciszania genu całkowitego odpowiedzialnego za lipoproteinę małą A i to są między innymi obicetrapib, czyli nowy inhibitor CETP. I powiedzmy sobie kilka zdań na ten temat, a ja na końcu powiem Państwu, co możemy dzisiaj zrobić tak naprawdę. Jeśli chodzi o nowy inhibitor CETP, czyli takiego białka transportującego estry cholesterolu, które praktycznie wydawało nam się, że powinniśmy zapomnieć, okazuje się, szanowni Państwo, że ten inhibitor CETP, który się nazywa obicetrapib, nie dość, że nie ma żadnych działań niepożądanych, nie dość, że bardzo skutecznie obniża LDL cholesterol, to jeszcze w 50 ponad procentach może obniżać lipoproteinę małą A. Trwa obecnie badanie PREVAIL, które będzie opublikowane w 2027 roku, więc czekamy na ten lek, ale myślę, że on będzie nie wcześniej niż w roku 2027-2028. Podobnie jak pelakarsen, który będzie również na rynku, myślę, że w roku 2027, który obniża lipoproteinę małą jako białko antysensowe o 75 i więcej procent. Wreszcie mamy te małe interferujące RNA, natomiast dwa słowa o tym, co jest przyszłością, a mianowicie, jeżeli powiedziałem Państwu, że lipoproteina mała nie ma żadnej funkcji fizjologicznej, czyli możemy ją całkowicie wyrzucić z naszego organizmu, to dlaczego nie wyciszyć całkowicie gen, który odpowiada, czyli LPA, który odpowiada za syntezę lipoproteiny małej A? I w tym momencie mamy badanie, które się obecnie toczy, który firma Verve rozpoczęła tak naprawdę badanie CTX 320, właściwie ta cząsteczka tak się nazywa, która polega właśnie na całkowitym wyciszeniu, nieodwracalnym wyciszeniu genu dla LPA i które, jak Państwo widzicie, w zależności od tego, na ile ten gen był edytowany, czyli wyciszany, czyli tak naprawdę na ile, czy to była edycja średnio to było około 70, ale jak Państwo widzicie nawet do 80%, na tyle to się przekładało na zmniejszenie stężenia lipoproteiny małej A nawet powyżej 90%.
Co możemy zrobić tu i teraz? Tu i teraz wiemy doskonale, szanowni państwo, że jeżeli zainwestujemy w swoje zdrowie, czyli mamy podwyższone wartości i wtedy zainwestujemy we wszystkie inne czynniki ryzyka, LDL cholesterol, żeby był w celu terapeutycznym, czyli im niżej, tym lepiej, im wcześniej, tym lepiej, na dłużej, żeby ciśnienie było prawidłowo leczone, żeby otyłość leczyć prawidłowo, cukrzycę, nie palić papierosów, to właściwie jesteśmy w stanie zniwelować, jak Państwo widzicie, to ryzyko nie całkowicie, ono zawsze będzie istniało związane z lipoproteiną małą A, ale spowodować, że one będzie nie tak istotne, jak w połączeniu z innymi czynnikami ryzyka i to jest ta metoda, którą robimy na dzisiaj. Jeżeli mamy pacjenta, który ma podwyższoną wartość powyżej 50, to pamiętajcie, szanowni państwo, że automatycznie ten pacjent wchodzi na wyższy poziom, czyli ryzyka, czyli jeżeli ma niskie ryzyko, wchodzi na umiarkowane, jeżeli umiarkowane, to wysokie, jeżeli wysokie, to bardzo wysokie, czyli jeżeli pacjenta leczymy na przykład niską dawką statyną, to podwajamy tą dawkę, jeżeli ma umiarkowaną dawkę, leczymy intensywnie, jeżeli intensywnie leczymy, dodajemy leczenie skojarzone statyny z ezetymibem, a jeżeli to możliwe, pacjent ma bardzo wysokie ryzyko sercowo-naczyniowe, to występujemy na przykład teraz o RDTL, żeby zastosować inhibitory PCSK9 czy inklisiran, żeby to ryzyko obniżyć. Jeżeli to jest bardzo wysokie ryzyko, to zawsze oczywiście pozostaje opcja aferezy LPA. I strasznie się cieszę, szanowni państwo, już na sam koniec, pracując z panią profesor Agnieszką Mastalerz-Migas, z panem docentem Mateuszem Babickim, że mamy szansę wprowadzić, znaczy, przepraszam, już jest decyzja o wprowadzeniu lipoproteiny małej A do programu Moje Zdrowie dla wszystkich osób. Screening między 20 a 40 rokiem życia to będzie wyjątkowe, po raz pierwszy coś takiego robimy na świecie. W związku z tym będziemy nie tylko mieli informacje o tym, jak to wygląda w populacji, nie tylko będziemy mieli informacje, jak to się przekłada na zdrowie z punktu widzenia incydentów sercowo-naczyniowych i śmiertelności, ale będziemy mogli tak naprawdę zainwestować w zdrowie tych pacjentów, proponując im bardzo konkretne ścieżki w sytuacji, kiedy będzie podwyższona wartość lipoproteiny małej A, żeby uniknąć pierwszego incydentu sercowo-naczyniowego, bo wiek 20-40 właśnie nam na to pozwoli, a szczególnie przedwczesnego incydentu sercowo-naczyniowego, który bardzo źle rokuje. Bardzo Państwu dziękuję i naprawdę życzę bardzo, bardzo udanego kongresu.